We wtorek, 3 kwietnia w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Kozienicach zorganizowano debatę zatytułowaną Szkolna Trójka – Samorząd uczniowski, Rzecznik Praw Ucznia i Rada Rodziców. Odbyła się ona w ramach realizacji programu z Centrum Edukacji Obywatelskiej Szkoła Demokracji.
Założeniem tej debaty, podobnie jak poprzedniej, jest wychowywanie społeczeństwa obywatelskiego. Poza akcją Zamieńmy się miejscami, akcją społeczną, prowadzimy właśnie taką akcję, która również ma w założeniu wykształcić społeczeństwo świadome, które chce wpływać na przyszłe losy swoje, a tym samym społeczeństwa i kraju.
Podczas debaty młodzież i nauczyciele wspólnie zastanawiali się, jak sprawić, aby samorząd, rzecznik i Rada Rodziców pracowali jak najwydajniej. Uczestnicy podzieleni zostali na trzy grupy. Ich zadaniem było wypisywanie plusów i minusów samorządu uczniowskiego, Rzecznika Praw Ucznia oraz Rady Rodziców. Następnie wszystko to zostało przez młodzież omówione na forum publicznym, a wszelkie wątpliwości czy niejasności były wyjaśniane podczas dyskusji. Poprowadziła ją opiekunka samorządu i jednocześnie rzecznik praw ucznia Beata Smykiewicz-Różycka.
Są to ludzie bardzo młodzi, bardzo zaangażowani. To są przewodniczący klas w naszym liceum, a także gimnazjum w Świerżach Górnych. Są to ludzie, którzy wiedzą, po co przyszli i mają świadomość, że cokolwiek dzisiaj uczynią, wpłynie na funkcjonowanie szkoły, tak jednej, jak i drugiej. Zatem są bardzo świadomi, dostali zresztą materiały, które mówią o tym, jakie uprawnienia ma samorząd uczniowski, jakie uprawnienia ma Rzecznik Praw Ucznia i jakie uprawnienia ma Rada Rodziców. Zatem poruszając się, przede wszystkim interpretując zapisy prawa, poruszają się w ramach tego prawa i wprowadzają poprawki, korekty, propozycje na to, jak poprawić współpracę tych organów, żeby podnieść jakość pracy szkoły.
Efektem końcowym spotkania było wypracowanie przez każdą grupę wniosków dotyczących poprawy jakości pracy samorządu, rzecznika i Rady Rodziców.
To, co dzisiaj wypracujemy, zostanie sporządzone w postaci takiego raportu i tenże będzie przedstawiony reprezentantom wszystkich wymienionych dzisiaj organów i oczywiście cały czas modyfikuje się statut szkoły, modyfikuje się regulaminy funkcjonujące w szkołach. W związku z tym wpłynie to znacząco na dotychczasowe zapisy, a co za tym idzie, podniesie to funkcjonowanie, jakość świadczonych usług przez wszystkie te organy.
Przebieg i wnioski końcowe z debaty zostaną przesłane do Centrum Edukacji Obywatelskiej. Nagrodą dla najlepszych będzie wizyta 1 czerwca na Wiejskiej podczas 18. już sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży.